Siema, siema! Dzisiaj taki bardziej film z pogadankowy, więc do wysłuchania bardziej film jest, więc zaczynamy. Jaka jest moja opinia o filmie Minecraft? Czemu to ten film nagrywam? Bo dziewięćdziesiąt procent mojego kanału to jest już Minecraft. Reszta to są inne gry, ale że mój kanał jest oparty na Minecrafcie, no to warto by było takie coś powiedzieć. Więc zaczynamy. Jaką mam ocenę? No to takie solidne sześć na dziesięć. Czyli film po prostu jest dobry, niewybitny, ale też daleko mu do totalnej porażki. Piogemo był troszkę surowszy i dał takie mocne pięć na dziesięć, co też nie jest tragedią. Tylko raczej znakiem, że czegoś jednak bra- zabrakło. Film sam w sobie jest, no jakby to powiedzieć... Film ma w sobie po prostu potencjał. Film ma w sobie potencjał po prostu, tyle powiem. No i kolejna rzecz jest taka, że w całym tym szaleństwie wydarzeń, które było w filmie, jeden z villagerów został użyty jako taki lekki przerywnik. Mało go było, ale był taki lekkim przerywnikiem komediowym. Szczerze, wyszło to nawet zabawnie. Trochę się ubi- za... Yy, roześmiałem przy tym. Dobra, no to najgłupsze momenty, no jak dla mnie to był na pewno, no jakby to powiedzieć, nasz ukochany różowy bohater, który cały czas jest w naszym różowym, jak to by powiedzieć, nie wiem, ubranku. No wiecie, ten cały taki, no... W scenie po prostu, gdzie wpada do dziury, czyli na samym początku prawie, to znienacka, znikąd ma w ręku łopatę. Ja mam ważne pytanie. Skąd on ma tą łopatę? Ja się pytam. Może wszechświat mu dał? Nie wiem, skąd wziął tą łopatę, a zombie mu przyniósł. Do tego jakimś cudem, podczas nocy, kiedy wiecie ile tam było mobów, bo w zwiastunie nawet było pokazane, jak pamiętam. Mm. Nasz młody bohater zdążył zdobyć tonę drewna. Tonę! To nie jest, że kilka drewienek. Tyle drewna, że zdążył wybudować wielki fort. Nie przerobił go na deski. Ale dobra, to, to już można pominąć, bo to taki, tam było kilka rzeczy nawet, nawet, że wyobraźnią sobie kraftują rzeczy.
Ale skąd on tyle drewna zdobył, kiedy on w- zobaczył, wyciął dwie deski? A tam było użyte chyba z kilkaset. No, jakby to ko- dalej mówić, niektóre sceny były takie, że mm, do przewidzenia. Zbyt przewidywalne były. Na przykład moment, kiedy nasz różowy kolega pojawia się znikąd w kluczowym momencie. Kiedy nasz bohater Henry, nasz bohater Henry spada przez wystrzał Gasta, znaczy nie Gasta, tego Piglina, bo Piglin ma takie coś żelazne w ręce miał i on tym strzelił w kawałek portalu. I on z tego spada i on z- tam... I, no po prostu on znikąd się pojawia i go ratuje. On się znikąd pojawił, ale to ka ka każdy zauważył. A, a druga rzecz, co tam się takiego głupiego wydarzyło, no to czemu cała walka ustała tak po prostu? Nic się nie wyda... Wszyscy przestali walczyć. Była wielka potyczka, wszyscy przestali walczyć, wszyscy z głównych bohaterów przestali walczyć. Nie, nikt ich nie bił. Nic się nie działo. A elytry, no... Wyglądają nawet fajnie. Nie wiem, jak inaczej by mogli to zrobić, ale... Dało się lepiej. A najważniejszą rzeczą tak na sam koniec to jest hit nad hitami. Podczas napisów jeden z osadników, który się przeniósł do normalnego świata, zaczyna mówić normalnym, ludzkim głosem. Co się wydarzyło, ja się pytam. On zdążył przez chyba, nie wiem, tydzień? Nie wiem, na tygodnie tam na pewno nie minęło. W jeden dzień się nauczył języka ludzkiego. I teraz oto pytanie, czy będzie kolejna część? Nie wiem, jak chcecie jakieś pytania zadawać, to może kiedyś od, będę za, od, wezmę i odpowiem na nie, albo w komentarzach odpowiem wam. Komentarze są wasze, więc wpadajcie tam, piszcie komentarze. I to raczej dzi- na dzisiaj to tyle, więc trzymajcie się, do następnego filmu. Pa!